Witajcie tak przy sobocie. Jest dzisiaj 29 kwietnia. Pracowaliśmy dzisiaj, no trzeba było pomidorki zebrać. Słuchajcie, zacznę od tego, że trafiłem do raju. Po prostu te nowe miejsce pracy, gdzie jestem, to jest po prostu zupełnie inna kategoria pracy, inna kategoria takiej psychicznego też luzu w porównaniu do tego, co tam było. Zacznę od tego, że jest dwóch szefów. Jeden jest taki chyba główny szef, a drugi to jest kierownik. Chodzą zadowoleni, uśmiechnięci, nie są skrzywieni, za nic nie opierdzielają, co jest dziwne, bo te 14 lat, które tam przepracowałem, to zwykle byłem narażany, znaczy nie tylko ja, ale większość nas, narażany przez szefa na opierdziel wieczny. A tutaj jest naprawdę spokój, no ważne, żeby tylko zrobić swoje i to już, i to by było na tyle. Dostałem pierwsze wynagrodzenie, czyli pierwszą tygodniówkę i jeżeli chodzi o kwotę, nie będę podawał tam liczba, bo zawsze to jest kontrowersyjny temat, bo jedni powiedzą, tylko tyle, a drudzy powiedzą, aż tyle. Dlatego nie podaję już kwot, nie będę się w to bawił. Powiem tylko tyle, że za zwykłą, spokojną pracę mam takie same wynagrodzenie, jak za to, co musiałem robić w tamtym miejscu pracy, czyli pilnować ludzi, być narażony na opierdziel wieczny, kontrolować i tak dalej. Nie, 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 nie. Ja wolę tak, jak teraz jest. Spokój, luz, tak się właśnie zastanawiam, że chyba tam się zakotwiczę na dłużej, bo pytałem się, jeszcze po raz drugi się pytałem tego kierownika szczególnie. A się zapytał, jak chcesz, ty chcesz zrywać? Ja mówię, obojętne. Ty chcesz opuszczać? Mówię, obojętne. A mówi, no to w przyszłym tygodniu będziesz opuszczał, czyli przy następnym tygodniu. Ale nie ma problemu. I się go pytam, wszystko jest dobrze ze mną? <laughs> Mówi, jak najbardziej, nie? No i o to chodzi, nie? Nie wieczne, wieczne zjebki, za przeproszeniem. No i co tam jeszcze miałem mówić? Aha, o UWV chciałem wspomnieć, bo no, tu osoby zainteresowane, które oglądają, no wiedzą, co to jest. To jest ten tak jakby biuro pracy. No tam zalogowałem się na ich stronie niedawno i tam wystosowali takie fajne pisemko. Nie pisemko, no tam takiego wiadomość dostałem od nich, że gratulują, że się cieszą, że tak szybko znalazłem pracę. Przez 3 miesiące nie muszę nic robić, czyli nie muszę tam reagować na jakieś mapy, na jakiś ten, po prostu oni już samemu tam będą wszystko przetwarzać. Także 3 miesiące nie muszę się w nic bawić. Teraz chyba na początku maja przyjdzie mi wyrównanie za kwiecień. No tam minus ten tydzień pracy, który teraz, za który dostałem wynagrodzenie.
No ale wszystko jest bardzo dobrze załatwione, wszystko jest na dobrej drodze, tak jak powinno być. Także jestem zdziwiony, że nie muszę tam nic więcej już działać. No i co tam jeszcze miałem mówić? A jeszcze tam powiem o tej pracy, bo w tej chwili dużo pomidorów zrywałem. Znaczy zrywałem pomidory, ale nie ma tego za dużo. Same takie bladzizny są. A temperatury nie było, słońca nie było porządnego. I co jeszcze miałem mówić? Nie, tak tyle. Bo ja wczoraj też nagrywałem filmik, ale mi coś karta pamięci nie przyjęła drugiej części tych filmików, tego filmiku, co nagrywałem. To o Juve i Weju mówiłem, dobra. I w ogóle początek maja zawsze jest fajny, bo, znaczy zawsze jest fajny, no będzie fajny, bo też dostanę zwrot podatku za zeszły rok. Prawie 1000 euro tam bez paru euro się uzbierało, z czego jestem bardzo zadowolony i mi się, mówię, portfel mi się zaczyna poprawiać elegancko, tak jak powinno być też. I chyba od poniedziałku zacznę rowerem jeździć tam już do pracy. Widzę, że pogoda ma być taka w normie. Zgodnie z Googlami na rowerze ma mi to zająć 18 minut, nie? A samochodem jadę 9 minut, także spróbuję. Trzeba troszeczkę zrzucić wagi, bo przytyło mi się przez ten okres byczenia się na bezrobotnym. Ale Justynka, nie martw się. Postaram się, żeby moja gęba wyglądała tak, jak wygląda. <laughs> Taka o tutaj, taka popkowa. Co jeszcze? A, jeszcze miałem mówić tak. Podwyżkę za czynsz dostałem, ale to wszyscy ci, co na mieszkaniach gminnych są, dostają te podwyżki od 1 lipca około 25 euro miesięcznie. Zaraz dokończę, bo tam ludzie idą, no. Ok, jestem znów. Dźwięk mam nadzieję, że jest dobry. Mam ten mikrofon kierunkowy, który tam kiedyś zakupiłem. Dokupiłem teraz osłonę przeciwwiatrową na mikrofon, także chyba wszystko ładnie słychać. I co jeszcze miałem mówić? Aha, mówiłem już o podwyżce, no ale to jest do przewidzenia. Tam jakiś tam zwrot dostaję z Huurtoeslag od Urzędu Skarbowego, już nie pamiętam ile, 80 chyba euro miesięcznie. Dofinansowują mi do czynszu, ale za to o połowę idą stawki w dół, jeżeli chodzi o gaz i prąd. Także jestem trochę zaskoczony. Tylko szkoda, że to robią w maju, od 2 maja, kiedy praktycznie gazu się nie będzie używało. No i prądu też nie. No prądu to normalnie, nie? Ale zawsze to jest jakaś oszczędność. W tej chwili płacę 190 euro miesięcznie, alles zusammen za gaz i prąd.
A to się tam uzbiera troszeczkę oszczędności. Na pewno za tyle nie zużyję. No i co tam jeszcze miałem mówić? Ale ja się powtarzam jak dziki osioł. No, pogoda ładna jest teraz. I mówię, że w przyszłym tygodniu ma być ślicznie. A ja będę cały tydzień opuszczał, chyba że coś się pozmienia. No i w przyszłym tygodniu już będę kartkę zanosił z urlopem moim, bo jest dla mnie bardzo ważny termin, żeby pojechać do Polski na 2 tygodnie w połowie lipca. Ja myślę, że to przejdzie. Im wcześniej, tym lepiej będzie. A tu jestem na tym wybiegu dla psów. Nie wiem, czy widać. Tu jest mój piesek, chodzi sobie. A jutro chyba będę coś gotował z kamerką wśród mojego domu. Wśród zwierząt i wśród córki jakieś kotlety zrobię z piersi z kurczaka, ale jakieś inaczej muszę wymyśleć, nie takie zwykłe w panierce i tak dalej. Coś tam wykombinuję. Dobra, miłej soboty, jadę po córkę zaraz. Pa!